Ćwiczenie pierwsze, wypełnianie interwałów. Najpierw przykład od pani. Do, re, mi, mi, re, do, si, si, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, la, si, do. Teraz odwrotną stronę. Do, si, la, la, sol, fa, mi, mi, fa, sol, sol, la, si, re, do, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, si, do, re, mi, mi, re, do. I przykład trzeci z moimi interwałami. Do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, sol, fa, mi, mi, re, do. Ćwiczenie drugie, gama c-moll dorycka, rytm wyklaskiwany, półnuta, ćwierćnuta, ćwierćnuta. Do, do, re, do, re, mi, do, re, mi, fa, do, re, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol, la, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, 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 si, do, si, la, do, si, la, sol, do, si, la, sol, fa, do, si, la, sol, fa, mi, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Literowo C, C, D, C, D, S, C, D, S, F, C, D, S, F, G, C, D, S, F, G, A, C, D, S, F, G, A, H, C, D, S, F, G, A, H, C, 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 H, C, H, A, C, H, A, G, C, H, A, G, F, C, H, A, G, F, S, C, H, A, G, F, S, D, C, H, A, G, F, S, D, C. I na koniec chciałam pokazać, z czego korzystałam. To zadanie pierwsze, a to zadanie drugie.